W elektrowni Rybnik będą kontynuowane przygotowania projektu nowego źródła niskoemisyjnego w wariancie bloku gazowo-parowego o mocy około 800 MW. Podstawowym paliwem dla nowej jednostki w elektrowni Rybnik będzie gaz ziemny wysokometanowy w ilości około 1 miliarda metrów sześciennych rocznie z potencjalną możliwością współspalania wodoru.
Przez wszystkie lata działalności naszym priorytetem była produkcja energii elektrycznej zgodnie z normami ochrony środowiska i dbałością o społeczność lokalną. Planowana budowa bloku gazowego w Rybniku wychodzi naprzeciw takim działaniom i pozwoli nie tylko na odtworzenie mocy elektrowni w przyszłości w zgodzie z przepisami Unii Europejskiej, ale także na utrzymanie miejsc pracy załogi.
Budowa bloku gazowego nie oznacza jednak natychmiastowego wyłączenia bloków węglowych.
Przez najbliższe lata będą one stanowiły podstawę produkcji energii z elektrowni Rybnik zgodnie z przewidywanym harmonogramem działania. Węgiel pochodzący z górnośląskich kopalń stanowi paliwo bazowe dla obecnie pracujących bloków, dlatego też utrzymamy w tym zakresie ciągłość dostaw. Oba źródła, węglowe i gazowe, będą pracować w elektrowni równolegle.
Projekt będzie przygotowany w harmonogramie umożliwiającym udział w aukcjach rynku mocy w czwartym kwartale 2022 roku, z pierwszym terminem dostaw na 2027 rok.